Drodzy czytelnicy, często zadajecie nam pytanie:
Kiedy pojawią się nowości?
droga, jaką muszą pokonać nowo zakupione książki z księgarni do rąk czytelników, jest bardzo kręta. Jest to skomplikowany i czasochłonny proces, który zaprezentujemy w naszym krótkim filmie. Zapraszamy! W pierwszej kolejności wchodzimy na stronę internetową naszej księgarni Platon, w której kupujemy nowości. Najpierw sprawdzamy książki polecane przez naszych czytelników. Następnie przeglądamy nowości, które pojawiły się w księgarni. Na końcu szukamy już konkretnych pozycji z działu dziecięcego, popularno-naukowego oraz literatury dla dorosłych. Kiedy w koszyku znajdzie się odpowiednia ilość woluminów, sprawdzamy, czy którejś z książek nie mamy w księgozbiorze. Jak wszystko się zgadza, zamawiamy! Za dwa dni witamy pana kuriera, który zawsze z uśmiechem na twarzy oraz skocznym krokiem przywozi nam zamówione pozycje. Wszystkie pudełka zanosimy do sali, w której opracowywane są nowości. Wszystkie książki układamy alfabetycznie. Następnie sprawdzamy książki z rachunkiem, czy wszystko zostało nam dostarczone. Gdy coś nam się nie zgadza, zgłaszamy problem do naszego opiekuna z księgarni Platon, który nigdy nas nie zawiódł i zawsze możemy liczyć na szybkie rozpatrzenie sprawy. Kiedy rachunek zostanie sprawdzony, przechodzimy do oklejania książek w kody kreskowe. Następnie ostemplowujemy książki pieczątką naszej biblioteki na stronach pierwszej, siedemnastej i ostatniej. Fakturę wprowadzamy do systemu, który generuje nam numery inwentarzowe każdej książki. Następnie musimy umieścić ten kod w środku każdej książki pod pieczątką. Gdy książka posiada kod inwentarzowy, kod kreskowy i pieczątkę, jest gotowa do wprowadzenia do systemu bibliotecznego. Wprowadzenie książek jest bardzo skomplikowaną czynnością. Trzeba uzupełnić wiele informacji, takich jak siedziba, w której będzie wypożyczana, język, w jakim oryginale została napisana oraz na jaki jest przełożona. Następnie dane autora, ile ma stron, wydawnictwo, hasła opisujące o czym jest, jej wymiary i opis skrócony.
Każdej książce trzeba nadać sygnaturę, którą wpisujemy na pierwszej stronie tuż obok pieczątki biblioteki, podać cenę, numer faktury oraz zapisać zdjęcie okładki, aby czytelnik mógł szybko i sprawnie odnaleźć książkę w naszym katalogu online. Następnie przechodzimy do oklejania książek sygnaturą. Jest to dla nas bardzo ważna informacja, która mówi, w jakim dziale znajduje się książka. Na przykład osiemset dwadzieścia jeden myślnik trzy pol oznacza, że książka z taką sygnaturą znajduje się w dziale literatury polskiej. Po wprowadzeniu do systemu i oklejeniu właściwymi sygnaturami zabieramy się za obłożenie książek. Nacinamy właściwe rozmiary folii, z których powstaną okładki dla nowych książek. Do tego potrzebujemy specjalną folię, spinacze duże do sztywnych okładek oraz małe do miękkich, nożyczki do folii oraz profesjonalne żelazko do zgrzewania. Ostatnim etapem jest zrobienie konwersji, czyli przesłania danych dotyczących prowadzonych nowości do głównego systemu, aby książki pojawiły się w naszym katalogu online. Te wszystkie etapy trwają około dwóch tygodni. To tylko część naszej pracy, jaką codziennie wykonujemy. Mamy nadzieję, że ukazaliśmy Wam, drodzy czytelnicy, proces włączania nowości do księgozbioru biblioteki. Zapraszamy po nowości!